Mieszkańcy Jeleniej Góry, nie wychodźcie z domów, jeżeli dbacie o swoje zdrowie. Wpisy o tego typu treści od kilku dni pojawiają się na facebookowym profilu Jeleniogórskiego Alarmu Smogowego. Powód? Bardzo zła jakość powietrza. Pytani przez nas mieszkańcy podczas ostatniej sondy na ten temat są zgodni. Smog ma negatywny wpływ na zdrowie. Odczuwają to na własnej skórze.
Mi przeszkadza, mi dokucza, kaszel, ciągłe jakieś nawroty chorób z gardłem związanych z drogami oddechowymi. No i kupiłam nawet sobie maseczkę antysmogową, niestety no, nie jest zbyt skuteczna.
Powinniśmy dbać o środowisko, o przyrodę, o to, co pozostawimy przyszłym pokoleniom Jeleniogórzan, Polaków, w ogóle mieszkańców naszego globu. Jest to niezwykle istotne. Może to tak brzmi ładnie, cukierkowo, ale powinniśmy robić wszystko, żeby to zmienić.
Najgorsze to jest to właśnie w tym, z tym dofinansowaniem, bo dofinansowanie oczywiście dostajemy, ale trzeba najpierw włożyć swoje pieniążki, a nie wszystkich stać na to, żeby te pieniążki yy, jakoś <clears throat> wydać na to ogrzewanie, bo to jest naprawdę przedsięwzięcie dość drogie.
Żeby dotyczył y, ludzi biednych także, nie tylko tych, którzy gdzieś tam mają świadomość większą, są na co dzień z mediami, ale to trzeba zacząć właśnie od tej sfery ludzi najbiedniejszych, którzy, którym najtrudniej jest zdobyć opał dobry, którzy palą byle czym, prawda? Myślę tak. Myślę, że tak trzeba by zatroszczyć się o najuboższych, którym trzeba pomóc w tym.
Nie widzę akurat ciągu do tego, to znaczy nie ma trendu takiego, żeby dbać o środowisko.
Co musiałoby się stać, żeby ten trend był?
Prawdopodobnie zmienić powinna się całkowicie władza, bo to od góry jest najważniejsze, żeby jakoś zadbać o to, żebyśmy mieli dobre, zdrowe środowisko.
Pan jako senior odczuwa tę jakość powietrza, gorszą jakość powietrza?
Ja wiem, czytam tylko na przystankach, jaka jest.
Podobną opinię mają przedstawiciele Jeleniogórskiego Alarmu Smogowego, którzy piszą: tylko kompleksowe rozwiązania dla całej Kotliny Jeleniogórskiej dadzą zdrowo żyć mieszkańcom Kotliny, zwłaszcza tym, którzy mieszkają poniżej sześciuset metrów nad poziomem morza, gdyż przy tak występujących warunkach pogodowych całe zanieczyszczenia powietrza spływają w dół kotliny. Żądamy od posłów ziemi jeleniogórskiej aktywnych działań w tym zakresie. A problem smogu poruszyliśmy także podczas jednej z ostatnich sesji powiatu jeleniogórskiego.
Mówiąc o smogu, musimy zacząć od siebie. Nie możemy oczekiwać, że przepisy, które będą choćby najdoskonalsze, załatwią nam problem same Z siebie poprzez to, że mamy dobre przepisy. Smog generalnie to jest efekt działań ludzkich. Obojętne czy działań ludzkich w miejscu zamieszkania, czyli tam, gdzie korzystamy z energii szeroko pojętej, czy działań ludzkich tam, gdzie jesteśmy w przemyśle, prowadzimy jakąś instalację i korzystamy również tutaj z energii. Z perspektywy naszego wydziału mogę powiedzieć tyle, że przemysł, zwłaszcza ten duży przemysł, który zatrudnia fachowców, który zatrudnia ludzi z przygotowaniem specjalistycznym, ma takie możliwości, ponieważ ma na to fundusze. Radzi sobie dosyć dobrze. Rzadko zdarzają się przekroczenia tutaj w tej materii, dlatego że działalność przemysłu jest uregulowana bardzo dużą ilością zezwoleń, pozwoleń, które, żeby uzyskać, należy spełnić określone warunki. Warunki są również określone, mają.
A jeżeli chodzi o te pojedyncze jednostki rodziny?
A jeżeli chodzi o te pojedyncze jednostki rodziny, to tu mamy duży problem, dlatego że wszyscy chcielibyśmy mieszkać w czystym otoczeniu i bardzo dobrze. To należy, do tego należy dążyć. Bardzo y, fajnie widzimy to, co się dzieje u sąsiadów. Bardzo szybko wtedy też reagujemy, bo coraz więcej zgłoszeń mamy.
Na takie zgłoszenia reaguje Straż Miejska. Jej wizyta, jak wiemy, może zakończyć się sporym mandatem. Jednak zamiast płacić kary, warto zastanowić się, co można zrobić, aby wszystkim oddychało się po prostu lepiej. Niestety, jak widać, nie wszystkich stać na to, aby wymienić stary piec na nowy, co umożliwia między innymi program Czyste Powietrze. Nowy projekt w najbliższym czasie realizować będzie także Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego. Weź dotację, wymień piec. Pod takim hasłem dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie dwunastej w Książnicy Karkonoskiej w Jeleniej Górze odbędzie się spotkanie informacyjne dla osób zainteresowanych wymianą źródła ogrzewania na ekologiczne. Na jakich warunkach? O tym będziemy informowali Państwa w naszych serwisach informacyjnych.